Cześć, dzisiaj szybka akcja, rozpakowanie. Przyszła do mnie paczka z Holandii, catawiki. Portal, na którym było zamawiane. No i zobaczymy, czy wszystko przyszło tak, jak miało być. Miały przyjść guldeny. Pozostałe jakieś srebrne monetki, cały pakiet. Zobaczymy, co tutaj nam kolega przysłał. Zacznijmy może od tego. Wygląda najładniej. Co my tu mamy? Srebrną monetę z hologramem. Jest to euro. Nie, 5 euro. Srebrna 5 euro to jest chyba Beatrice. No, nie wiem, czy będzie widać na kamerze hologram. Bardzo fajno. Później zobaczę, jakie są szczegóły tej monety. Tutaj też srebrny medal. Też królowa Beatrice, z tego co widzę, 1945-1985 rok. No, w stanie menniczym. Fajna sprawa. Okay. Wilhelmina. No to już jest medal, to nie jest moneta. Okay. No, fajne pudełeczko. Zobaczmy, co w środku. No, z jakimś certyfikatem. 10 guldenów. 15 gram. 15 gram, próba 800. Fajne.
Kolejne 10 guldenów. No niestety bez opakowania. Tu jakiś dzieciaczek. 10 euro, przepraszam. To 10 euro jest srebrna. Okay. Królowa Beatrix. 10 guldenów. Później zobaczę w katalogach, jakie to są. Tak, tutaj też. 10 euro tym razem. Vincent 5 euro. Ciekawie robione monety. Bardzo dużo szczegółów na tych monetach. Dobra. Zobaczmy, co mamy tu. 2,5 guldena. Srebrne. Nawet w niezłym stanie. One są bardziej brudne niż porysowane. Jeden gulden. Jeden gulden. Wszystkie w fajnym stanie. Który to jest rok tych monet? 1972. Tutaj 1966. Tutaj. No, w fajnym stanie, 1980. Ale podejrzewam, że to już nie jest srebro ten rocznik. No, zaraz się przekonamy. Oczywiście sprawdziłem w katalogu, a zobaczmy. Chociaż to jest 2,5 guldena, ale myślę, że nie. To będzie srebrna moneta, prawdziwa. O, i teraz słychać różnicę. To jest srebro. Natomiast to jest zwykła moneta. Mogę się mylić. Sprawdzimy. Tu jest ciekawa moneta. O ciekawym kształcie. Nie widziałem takiej wcześniej. Elżbieta II, 1988 rok. Co to jest? 50 centów australijskich. Fajna monetka. No to też.
George VI, King, jedna Anna, 1944. Co to jest? Nie mam pojęcia. <laughs> No dobra, jakiś ludzik. Jeden gulden z tego co widzę, jakiś okolicznościowy wydany. Okej, trzeba będzie to posortować wszystko. I popatrzcie na to. Coś wam chciałem pokazać. Zamówiłem na aukcji dwie paczki u tego pana. No i powiedziałem, że posłuchaj, szkoda, że idzie dwoma transportami. Tak, szkoda, że idzie dwoma transportami. I mówię, no myślałem, że pójdzie jedną paczką. No policzyło mi za dwie paczki. No, zobaczcie, co dołożył do... Zobaczcie, nie musiał, tak? Ja i tak to kupiłem, i tak to kupiłem. Nie musiał zwracać mi żadnych pieniędzy. No tak ustawił aukcję, że za każdą aukcję płaci się osobno. Wysyłka kosztowała mnie 30 euro, jedna paczka. No, włożył to wszystko do jednej paczki, tak jak miał. Oddał 30 euro. Kupowałem od Holendra. No, chciałbym, żeby na polskim rynku, z chwilą, kiedy kupuję coś na aukcjach, było podobnie. Wielki szacun dla tego pana, że tak postąpił. Nie naciskałem, spytałem się tylko, czy no, może szkoda trochę, że tak jest ustawiona aukcja, że myślałem, że idzie to na jednym. No, pan przeprosił, powiedział, że po prostu pierwszy raz coś sprzedawał. Naprawdę. Facet, który nie miał poleceń żadnych, który tak naprawdę troszeczkę kupowałem w ciemno od niego to, tak się zachował, a nie inaczej. Super. Wszystkim sprzedającym na rynku polskim życzę, żeby postępowali w podobny sposób. No dobra, nie będę was zanudzał. Tutaj pełno innych monet. Tak po prostu podejrzewam, że złomu. Tak, pełno jakichś starych monet. Co to w ogóle jest? Jednocentówek z 1965 roku. O. A to było jako dodatek tak naprawdę do aukcji. Tego nie licytowałem. Licytowałem tylko to. Też srebrne medale, srebrne guldeny. To wszystko. Nawet nie brałem tego pod uwagę. Jak dosłał, fajnie, że jest. Fajnie, że jest. <laughs> Zachował się tak mega. Tu może jeszcze coś ciekawego wyszperam. Jak już to wszystko uporządkuję, pokażę Wam, co przyszło tak naprawdę. Dzięki, na razie.
Cześć, posłuchajcie, wypakowałem już wszystko i naprawdę jestem bardzo mile zaskoczony. Postarałem się to ułożyć no, w jako takim porządku. Powiem, co kupiłem. Na portalu Catawiki licytowałem monety srebrne i medale okolicznościowe. W sumie 223 gramy czystego srebra, już przeliczając próbę. Wylicytowałem za kwotę niecałych chyba 90 euro. Natomiast no, bardzo wysokie koszty przesyłki były, bo raz 30 euro i policzyło mi drugi raz 30 euro ze względu na to, że było to w dwóch osobnych paczkach. Sprzedający, posłuchajcie, co się rzadko zdarza, włożył 30 euro do paczki, zwrócił mi te pieniądze tak naprawdę. Jakoś go specjalnie o to nie prosiłem. Naprawdę bardzo miły gest i wiara w ludzi przywrócona. Co jeszcze? Monety są różnie. Od 1917 roku poprzez tak naprawdę tutaj monety współczesne. Przede wszystkim zależało mi na tych monetach, na tych medalach okolicznościowych i na 2,5 guldena, 1 gulden, próba 720. Fajne monety, raczej nie tracą na wartości. Trzymają cenę spot plus jeszcze jakąś premię. No niektóre, tak jak tutaj 10 guldenów na przykład, bardzo fajnie zapakowane, 15-gramowa moneta, 800 gram, przepraszam, 15 gram, próba 800. I reszta stanowiła gdzieś jak gdyby wypełnienie paczki. No, było w komplecie. No i posłuchajcie, jak się zdziwiłem. Okazało się, że te monety, niektóre z nich są naprawdę fajne. Niektóre monety, tak jak tutaj moneta z 2000 roku, okolicznościowe, jedna monetka kosztuje około 30 kilku, 40 zł. Ze względu na wartość numizmatyczną. Ktoś, kto to zbierał, posłuchajcie, zbierał to naprawdę, coś Wam pokażę. Tutaj takie pchełeczki, 10-centówki, <laughs> bardzo fajne monetki. Posłuchajcie, ktoś, kto to zbierał, zbierał to, układał w sposób chronologiczny, rocznikami i tak naprawdę zbudował z tego całą kolekcję. Widać, jak się zmieniała monarchia, zmieniały się królowe, tu jest wizerunki Wilhelminy, Beatrice, różne monety z tych samych lat, więc dla kolekcjonera, jak sprawdziłem na Ucoinie, fajny portal pokazujący średnią wartość monet. Ja sobie przyjąłem dla każdej z tych monet w arkuszu Excel zrobiłem zestawienie, no dla większości, może grupami to ułożyłem. Okazało się, że ten zestaw monet, łącznie z tymi monetami srebrnymi, jest to równowartość około 1700 zł, licząc po najniższych cenach z możliwych. Więc posłuchajcie, moje zdziwienie było pełne, bo myślałem, że tylko, no powiedzmy, dla mnie istotne będą monety srebrne, a tu miła niespodzianka.
Taki słoiczek monet, jak na przykład tutaj mam, jednocentówek, no to skala robi swoje. Więc dla kogoś, kto zbiera, kto się wymienia, fajna rzecz. Polecam zakupy monet historycznych, monet używanych. Jeżeli decydujecie się na zakup srebra i kupicie je w cenie spot, niczym nie ryzykujecie. Tak naprawdę, tak? Najwyżej oddacie to w cenie złomu, jeżeli się okaże, że no to naprawdę nie jest nic warte. Nie ma żadnej wartości, powiedzmy sobie, jakiejś premii. Natomiast takie miłe dodatki powodują, że raz, że fajnie zobaczyć w ogóle takie monety. Zobaczyć, jak w danym kraju te monety sobie ewoluowały. Niektóre z nich są naprawdę tak, od brązu poprzez nikiel, miedzionikiel, srebro, takie monety indyjskie. Tak, no to jest w tym momencie. Ja osobiście się nie znam, nie kolekcjonuję takich monet. Natomiast powiem szczerze, nie dziwię się ludziom, którzy je zbierają, bo naprawdę niektórzy są, mimo że nie wykonane w szlachetnym metalu typu srebro, złoto, to naprawdę, naprawdę niektóre są ciekawe i na pewno warto to zobaczyć po prostu, zwłaszcza jeżeli jest ułożona cała kolekcja i można sobie zobaczyć po prostu, jak ten nominał się zmieniał na przestrzeni lat. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Postaram się wrzucać nowe filmy z moich zakupów na różnych portalach. Dzięki śliczne.